Witam wszystkich. Dzisiaj odcinek taki dosyć nietypowy, bo można powiedzieć, że premierowy. Premierowy, ponieważ witam wszystkich na nowym stanowisku. Na stanowisku, które przygotowałem w sumie całą majówkę. Z rzeczy, można powiedzieć, błahe przeniesienie dwóch biurek. Natomiast tak, to jest wcześniejsze stanowisko i ono wygląda w ten sposób. To się troszeczkę roztegowała ostrość i wygląda w ten sposób. Natomiast dobudowałem sobie jeszcze właśnie taki, taki drugi, taki można powiedzieć, takie drugie stanowisko, na którym właśnie mam tego typu rzeczy. Jak i również tutaj były wcześniej regały, więc nie mogło zabraknąć też regałów, na których są różne ciekawe sprzęty do naprawy, jak i również części do magazynu, magazyn części tam na górze, jak i również izopropanol, jakiś tam miernik kabloza, jeszcze jeden miernik, grycanki i ogółem dużo, dużo rzeczy też pierwszego i, no i kolejnego użytku. Z rzeczy dzisiaj, nad, których, nad, nad którymi chciałbym się skupić, jest to Radmor pięćset T, którego kupiłem jakoś chwilę temu w okolicach, w okolicach Krakowa, dokładnie w Krakowie. Dokładnie gdzie to w sumie nie powiem, no bo po co. W każdym razie kupi-, kupiłem go w Krakowie i ten Radmor całe swoje życie chyba był w Krakowie, ponieważ ma e, nalepkę Radia Alfa. E, jeszcze z częstotliwością zdolnego U K F-u. Z rzeczy e, takich te, tak, no jest zakurzony, można sobie po nim pisać. E, bra-, tu jest też utegowana gałka potencjometru, w sensie potencjometr jest utegowany, e, obcięta jest ta, więc tak, nie ma tutaj gałki, nie ma tutaj płetwy, nie ma tutaj też e, płetwy, nie ma tutaj nasadek. E, to wszystko będę musiał sobie skompletować. Drewno jest jakieś takie, nie spodziewałem, znaczy nie widziałem jeszcze takiego koloru, aczkolwiek może to jest oryginał. Nie wiem, musiałbym się zapytać kolegi. Jeśli chodzi o środek, to wygląda on w następujący sposób. Sobie gdzieś tutaj też odstawię. Tu sobie podłączyłem tak na, na strasznie szybko generator, tak się nie powinno robić, natomiast działa. No i tak, z rzeczy, które tutaj są. Zachodni jakiś T B A. Tutaj są normalnie U L jedenaście jedenaście. Stereo decoder, w sumie też oryginał. Tutaj sobie włączę lampę. P Z S w zasadzie też oryginał, P W R też oryginał, w sumie ogółem niegrzebany. Nawet ma e, chyba oryginalne bezpieczniki, w sumie jeszcze zaśniedziałe. Tak więc tak się prezentuje ten Radmor.
Jest on po prostu w stanie oryginalnym. No i oczywiście ma jeszcze tą taką wtyczkę na korektor, która właśnie go, która właśnie jest, jest teraz w, w, w trybie bypass, natomiast jak się wepnie do niego pięć cztery siedem zero, to się wypina tamtą, tamtą wtyczkę i sobie można wpia-, wpia-, wpiąć korektor, natomiast musi być ta zworka, żeby Radmor nam działał. Tak więc tyle słowami takiego wstępu. Z rzeczy, które, które w nim zrobię, to na pewno chciałbym umyć każdą z płytek. Teraz sprawdziłem sobie jeszcze U K F. Tu jestem w rejonie siedemdziesięciu kilku megaherców, czyli gór-, góra. Teraz sobie jeszcze zobaczę dół. Też sobie będę musiał zjechać, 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 zjechać niżej jeszcze troszeczkę. O, gdzieś tutaj. No, zero się wysypało. Ale to się, ale to z, z, zero się jeszcze już doreguluje, ponieważ powinno chodzić, a, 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 a nie chodzi. No i co? To by było tyle z takich, z takiego w zasadzie przyjęcia na serwis, bo jest to w sumie dopiero przyjęcie na, na, na serwis. Właśnie to jest mój sprzęt i być może będzie dalej szedł on na sprzedaż. Ale to jeszcze, jeszcze dokładnie nie wiem, co z nim zrobię, natomiast byłem pierwszy i go kupiłem. Tak więc tyle w tej części i później będą jakieś następne jeszcze do, dorzucane części do tego, do tego to właśnie Radmora. Tak więc to taki krótki filmik, pięciominutowy, póki co z takim przedstawieniem właśnie tego zakupionego Radmora, który w zasadzie będzie, no będę go musiał na pewno przestroić, umyć, no i będzie też, też testowany. Chciałem już takiego um-, umytego sobie posłuchać, bo mam te czterdziestki kupione dla jed-, jednego klienta. W zasadzie to, to one już są kli-, własnością mojego klienta. Natomiast właśnie sprawdzonego tego Radmora, jeśli, jeśli on, on już będzie sprawdzony, to pod, podłączę go pod te, pod te właśnie czterdziestki. No i zobaczę, jak gra oryginalny Radmor z oryginalnymi czterdziestkami. Tak więc tyle w tym odcinku. Pozdrawiam.